Run.
Cześć, jestem Zaki z tepy.pl. Zapraszam Was na premierę Nike Hypervenom Phantom 3.
Beat time.
Dobra, jak zawsze ja trochę się zajmuję nie tyle dywersją, co jestem trochę z boku ludzi. Za chwilkę będzie premiera na evencie i wejdzie na scenę lewy i tak dalej. Zobaczcie sobie, to jest cała widownia. Tam też designer się szykuje z ludźmi z Nike. A, dobrze nie widać, a zobaczycie na innym materiale. Tutaj natomiast za nami są wszelkie stroje. To już Wam pokażę. Są takie okręgi świetlne. No naprawdę są zrobione ze światła, jak sobie spojrzycie w górę. I oczywiście stroje wraz z najnowszymi fantomami. Jesteśmy na premierze Hypervenom Phantom 3. Już po części oficjalnej była telewizja, był robart Lewandowski, Klose, mnóstwo piłkarzy. Przejdźmy do tego, co najważniejsze, czyli do butów. Nowe Hypervenom Phantom 3. I teraz tak, Phantom to są wciąż, ale nie będziemy mówili Phantom 3, tylko Phantom DF z uwagi na ten kołnierz, ponieważ finisze też teraz są Phantomami. Co w tym bucie się zmieniło? Teoretycznie wygląda bardzo podobnie. Ja już miałem go na swojej nodze, mieliśmy taką gierkę, zresztą pewnie widzieliście, bo prawdopodobnie będzie to pierwszy filmik, który opublikujemy, a może i nie. Zmieniło się to, że przede wszystkim but ten jest bliżej stopy. Lepiej czujemy troszeczkę piłkę z dwóch powodów. Pierwszym powodem jest dlatego, o czym już wspominałem, kiedy mówiliśmy o przeciekach, że tutaj nie mamy na przykład takiego dodatkowego wystającego elementu, który pogrubiał ten but, pogrubiał tą strefę, którym oddawaliśmy strzał z prostego podbicia. Dodatkowo ta cała przestrzeń tutaj po tej stronie, która jest stosunkowo duża, ponieważ sznurówki uciekały w tą stronę, ona była taka troszeczkę luźna. Nike stosowało dwa typy materiałów w trakcie życia tego produktu, ale każdy pozostawał sprawił, że ta duża przestrzeń, którą tutaj mamy, ona jednak była trochę za luźna. Teraz coś tutaj dołożono. Wcześniej mieliśmy tutaj różne rozwiązania. W tej chwili cały but pokryty jest rąbami. Teoretycznie zwiększałoby to grubość tego buta, ale wcale tak nie jest, ponieważ nie mamy tych tutaj dodatkowych elementów. Zmieniony jest trochę system wiązania, do czego jeszcze wrócimy. A te dodatkowe elementy, te rąby są trochę tak jak w skórzanych butach przeszycie tej skóry. Sprawia to, że ta duża przestrzeń, którą mamy, tak naprawdę nie jest taka luźna, jest właśnie troszeczkę usztywniona. Dodatkowo, jak wiemy, mi te buty podczas grania trochę przypominały Superfly'e, dlatego że tak dobrze leżą na stopie, że tak fajnie czuje się tą piłkę, ale są dwa rodzaje czucia piłki i w dwa sposoby się do tego podchodzi. Albo mamy bardzo gładką cholewkę, albo cholewkę, która poprzez różne nierówności, które mamy na tym bucie, sprawia, że piłka sobie po tych nierównościach podskakuje. I to jest właśnie taki sposób, który Nike, taki plan, który Nike miało na te buty. Tak naprawdę to ja myślałem, że to już jest koniec, będę miał jeszcze wywiady z piłkarzami, ale miał być taki stół z prototypami. Ciekawe, czy to jeszcze będzie. Słuchajcie, bo już nas gnają, żebyśmy szli do autobusu. Dla mnie najfajniejszą rzeczą na tej całej premierze był ten stół. Ten stół, na którym są i ostateczne produkty. Mamy tutaj na przykład, gdzie jest, wzięli nam z antiklogiem Hypervenoma, tutaj jest. Ale co nie jest najfajniejsze? Najfajniejsze są te wszystkie prototypy, które prowadzą do tego, co na końcu stworzyli. I o ile ja myślę, że część z tego jest robiona tak na pokaz, to naprawdę są tu niektóre rzeczy, które dla mnie są w ogóle lepsze niż te ostateczne buty. Na przykład mamy tutaj płytki z karbonu i z włókna szklanego, z włókna węglowego i szklanego, które nie zostały wykonane. One tutaj mają daty produkcji, już w 2010 to zostało zrobione. Naprawdę niesamowita sprawa. Myślę, że gdyby wziąć sobie takiego buta i przyczepić zupełnie inną płytkę, no to mielibyśmy na skalę światową jakiś rarytas, tak? W korkach piłkarskich. Niesamowita sprawa. Tak samo te prototypy, które tutaj są robione. No jedyne w swoim rodzaju buty, to oczywiście nie jest ostateczne, bo tutaj jest porozklejane i tak dalej. But, który trzymałem w rękach podczas rozmowy z Nathanem Van Hookiem, z szefem tego design teamu, zupełnie inny, tak jak on powiedział, pierwsza rzecz, którą zrobili, kiedy zaczęli projektować Hypervenom 3 i tu akurat bym się zgodził, że faktycznie to mogłaby być taka rzecz. W wielu elementach but zupełnie inny. Tutaj widzimy, że swoosh jest zaczerpnięty zupełnie taki sam design jak z Mistrzostw Świata w Brazylii. Naprawdę wyłączają <laughs> światła, naprawdę wiele interesujących rzeczy. Niesamowita sprawa. Byliśmy na premierze Hypervenom Phantom 3. Jesteśmy tutaj do ostatniej minuty, już nam gaszą światła. W każdym razie, no niesamowita sprawa, niesamowite buty, niesamowite rozmowy. Ja jestem w żywiole, ale niestety to już koniec.